Zostaliśmy poproszeni o przesunięcie kropki na osi liczbowej do 7 szóstych. Tę kropkę można przesuwać. Zatrzymajcie teraz film i zastanówcie się, gdzie na tej osi powinna znajdować się ta kropka, gdzie na tej osi jest 7 szóstych. No to zróbmy to teraz wspólnie. Widać na tym rysunku, że jeżeli przesuniemy się od zera do tego punktu tutaj, to będzie to 1 szósta. W takim razie każda z tych odległości to 1 szósta. 0 szóstych, 1 szósta, 2 szóste, 3 szóste, 4 szóste, 5 szóstych, 6 szóstych i 7 szóstych. Tu jest 7 szóstych. Upewnijmy się, że wszystko się zgadza. Każda z tych odległości to 1 szósta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 szóstych. Tu leży 7 szóstych na tej osi liczbowej. Na Khan Academy są też inne zadania, w których musimy odpowiedzieć na to samo pytanie, ale sformułowane w trochę inny sposób. Na przykład, który punkt znajduje się w 9 czwartych na osi liczbowej? I mamy wybrać jedną z trzech odpowiedzi A, B albo C, na której z tych trzech osi zaznaczony jest kolorowym punktem ułamek 9 czwartych. Zatrzymajcie film i spróbujcie wskazać właściwą odpowiedź. No to przyjrzyjmy się każdej z tych trzech odpowiedzi. W odpowiedzi A odległość pomiędzy 0 i 1 podzielona jest na 1, 2, 3, 4 równe części. W takim razie, jeżeli przesuniemy się od zera do następnej, najbliższej kreski, to jest to 1 czwarta. I cała oś jest podzielona na takie same czwarte części. No to liczymy. 1 czwarta, 2 czwarte, 3 czwarte, 4 czwarte, 5 czwartych, 6 czwartych, 7 czwartych, 8 czwartych, 9 czwartych. Tu jest 9 czwartych. Szukamy 9 czwartych, znaleźliśmy tutaj, ale kolorowa kropka znajduje się gdzie indziej. 9 czwartych, 10 czwartych, 11 czwartych, 12 czwartych. Kropka leży w 12 czwartych, a nie w 9 czwartych. Odpowiedź A nie jest dobra. Szukamy dalej. Odpowiedź B. Odległość pomiędzy zerem i jedynką podzielona jest na 1, 2, 3, 4, 5, 6 równych odcinków. Czyli każdy z tych odcinków to 1 szósta. Czyli odcinek od zera do jedynki to 6 szóstych. I dalej 7 szóstych, 8 szóstych, 9 szóstych. W odpowiedzi B kropka znajduje się w 9 szóstych, a nie w 9 czwartych.
No to sprawdźmy odpowiedź C. Od razu można zaznaczyć, bo już tylko C może być poprawną odpowiedzią, ale sprawdźmy, czy rzeczywiście jest. Odległości pomiędzy kreskami wyglądają na identyczne jak w odpowiedzi A, czyli są to czwarte części całości. Każda odległość od kreski do następnej, najbliższej kreski to 1/4, ale gdyby nie było do porównania odpowiedzi A, to w odpowiedzi C widać, że odległość na osi pomiędzy zerem i jedynką albo pomiędzy którymikolwiek dwoma kolejnymi liczbami całkowitymi jest podzielona na cztery równe części. Czyli od zera do jedynki mamy 4 czwarte, dalej 5 czwartych, 6 czwartych, 7 czwartych, 8 czwartych i 9 czwartych. No i odpowiedź C okazała się poprawna. Jeszcze jeden przykład. Ile wynosi liczba zaznaczona na tej osi liczbowej jako punkt A? Tu jest punkt A. Jaki ułamek na tej osi pokazuje ta błękitna kropka? Zatrzymajcie jeszcze raz film i spróbujcie na to pytanie odpowiedzieć. No to jeszcze raz. Pomiędzy dwoma kolejnymi liczbami całkowitymi, na przykład pomiędzy zerem i jedynką, ile jest równych odcinków? Na ile części, na ile równych części podzielona jest odległość pomiędzy zerem i jedynką? 1, 2, 3, 4, 5, 6 równych części. Czyli cała ta oś liczbowa jest podzielona na szóste części całości. Każdy z odcinków pomiędzy dwoma kolejnymi kreskami to 1 szósta. 1 szósta, 2 szóste, 3 szóste, 4 szóste, 5 szóstych, 6 szóstych, 6 szóstych, czyli 1 i 7 szóstych. Kropka, czyli punkt A, oznacza na tej osi ułamek 7 szóstych. No to wpisujemy w ramkę 7 szóstych. I gotowe.